Zaczynamy taniec labada.
E, I to jest prawo? Tak. To jest w lewo. A to jest prawo. Tak jest. Tańczymy labada małego walczyka. Hej! Zatrzymać i teraz drugiej stro- drugą nogę, e, drugą stronę idziemy. Drugą nogę. Proszę bliżej. Tańczymy taniec ten, taniec ten, taniec ten, tańczą go harcerze i małe zuchy też.
O, jak fajnie, dziewczyny tańczą, kurde.
Główki były? Były. A brzuchy były? Były. Były. Trzymamy się za brzuchy. Czyli bliżej do środka, jeśli nie sięgamy, żeby każdy swobodnie trzymał.
Ja, aha, tak, tak, tak.
Zrobimy chociażby trzy takie kółeczka. I uwaga, lewą nogą idziemy w lewo. I tańczymy labada, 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 tańczymy labada małego walczyka.
Labada. Labada.
Hej! I w drugą stronę. Tańczymy labadę, taniec ten, taniec ten, tańczą harcerze i małe zuchy też.
No popatrzcie, jak to fajnie wszystko wygląda. Uśmiech proszę.
Hej! Główki były? Były. Główki były? Były. Nie były nóżki. Łódka, łódka, nie będziemy tak katokolami. Łódka.
No jak fajnie, kurde.
Uwaga, troszkę do przodu, żeby nam było ra- e, wygodniej iść.
To tak jak był, <laughs> za dzieci ba- bawiliśmy się tak fajnie, o.
Uwaga! I ręce w ten sposób. No.
Ale zimna łapa.
No, super, super.
I tańczymy labada, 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 tańczymy labada małego walczyka.
Labada. Popatrzcie, jak to fajnie wygląda.
Hej! I w drugą stronę. Tańczymy taniec ten, taniec ten, taniec ten, tańczą harcerze i małe zuchy też. Hej!
Brawo!
Rozgrzani? Zaczynamy jogging.